No witam wszystkich bardzo serdecznie, tym optymistycznym akcentem witam się z wami. Eee, no w końcu wyczekiwany, upragniony deszcz. Mamy coś już tam zdążyło odparować, ale mamy e, na miarce około trzydziestu trzech litrów, mm, a generalnie spadło w sumie gdzieś trzydzieści cztery chyba e, litry, plus trzy i pół na początku maja, e, co daje nam łącznie jakieś trzydzieści siedem i pół litra za maj. No i jesteśmy uratowani. Co prawda nie wszędzie, ale są takie miejsca, gdzie no już naprawdę ucierpiały i już nic z tym nie zrobimy. Ale generalnie trochę zaczęło to żyć. Znaczy myślę, że zacznie to dopiero żyć, bo na bakier trochę z temperaturami było teraz, więc, więc myślę, że wkrótce się to zmieni. O, o wpół do tragedii. Właśnie tak ten tytuł filmu e, obrazuje tą sytuację, która e, no, odbywa się, właściwie już odbywała się na naszych terenach, na naszych polach. E, cały kwiecień jedenaście litrów, na początku maja trzy i pół litra, no ale teraz mamy w sumie trzydzieści dwa litry opadów z zeszłego tygodnia, więc e, no, jesteśmy uratowani. Tam, gdzie jeszcze w miarę pola są takie lepsze, to może inaczej, nie są całkiem kiepskie, no to jeszcze, jeszcze, jeszcze jakoś to będzie wyglądać, mam nadzieję. No a gdzie jest katastrofa, więc tam już nic nie zrobimy, no i trzeba to przyjąć na klatę. Sytuacja niesłychana, bo, bo już nie, naprawdę nie pamiętam, kiedy dosiewałem trzecią dawkę azotu, więc no, ciekawe rzeczy się dzieją w Toniszewie. No ale tak przy okazji tutaj tego, że zakończyłem właśnie nawożenie w burakach. Śmigałem około sto osiemdziesiąt kilo Zaksanu, czy też Meganu, jak to się teraz nazywa. Ja mam Zaksan akurat jeszcze, no ale to jakby nie ma różnicy. Plus gdzieś tam sto pięćdziesiąt kilo kornkali rozsiałem i, i tym sposobem zakończyłem nawożenie azotowe, no jak i całkowite właściwie. Całość tam na sto dwudziestu pięciu chyba kilogramach nawozów mineralnych się zamknęło w buraku. No ale nie zapominamy właśnie, że mamy oczywiście rozlaną gnojewicę oraz rozrzucony obornik, więc no i jeszcze międzyplony. Także mamy tutaj całkiem sporo, jeśli chodzi o, o właśnie azot i mówię, nie ma co przesadzać. No ale właśnie e, mówiłem, że zamkniemy nawożenie azotowe pszenicy, ale jednak stwierdziłem, że jeszcze zainwestujemy te parę złotych, bo no spadło te trzydzieści tam dwa litry czy trzy wody, więc no powalczymy jeszcze o, o parametry, o jakość. Pszenica jako jedyna ucierpiała w sumie przymrozkami, ale mam nadzieję, że zaczyna się to, zacznie się to bujać. I ja z mojej strony dokładam jej, dołożyłem jej już w sumie superplonu K, biostymulator plus poleci taki kompleksowy pak witamin dzisiaj właśnie wraz z ochroną fungicydową. Tak samo jak w przypadku tutaj innych zbóż, Priaxor plus tebukonazol. No i myślę, że, że to powinno trochę ożywić tą pszenicę i, i pobudzić i będziemy, będziemy zadowoleni. Mam nadzieję. No tym bardziej, że zapowiadałem jeszcze w tygodniu jakieś y, opady, więc może, może, może to będzie strzał w dziesiątkę. A jak nie? Jak się uda, to dobrze, jak się nie uda, to co mam powiedzieć? Hazard. Uprawiamy hazard. E, oczywiście, jak żeby inaczej, e, do południa ładnie sobie, do południa szło dobrze. E, ładnie sobie rozsiewałem, nie było wiaterku, człowiek wyszedł zjeść obiad. <laughs> No i co? No i już się zaczyna urwanie dupy, ale na szczęście te granule pozwolą nam na takie dosyć dobre rozsianie, więc e, tutaj się o to nie będę aktualnie martwił. E, no, aha, to jeszcze powinienem wspomnieć, że też właśnie jadę z Aksanem i sto kilo dorzucam, także gdzieś tam trzydzieści trzy kilo czystego, więc już koło sto pięćdziesiąt się zamknie e, nawożenie. Myślę, że w zupełności powinno wystarczyć. No i mówię, będziemy jeszcze e, naturaminem plus e, flowitą P K ratować. E, kolejny zabieg, jakaś stówka znowu do, do skarbonki, ale E, no mam nadzieję, że to fajnie, fajnie wyjdzie i, i, i przede wszystkim e, odratujemy tą cierpiącą pszenicę, e, w której to widać typowo odmianowo, że Pallas dostał mocniej niż na przykład Architekt, którego mam też zasianego trochę gdzieś tam z przypadku, e, więc e, no to, sa-, to samo stanowisko, ta sama hodowla, bo to też jest Satin Union, a, a odmiana odmianie nierówna. No na szczęście wiaterek pozwolił na wyjazd opryskiwaczem na pole. E, zostało, tak jak mówiłem, z fungicydów e, ochrona pszenicy, pszenicy, która ucierpiała, dlatego dorzuciłem mu dużo, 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 dużo oprócz Prexora i, i tebukonazolu. Dorzuciłem też e, oczywiście Basfoliar, dorzuciłem e, Nutramin, e, czyli aminokwasy, e, takie dosyć dobrej koncentracji i fajny skład. E, dorzuciłem e, płynny P K, e, także no tu już się zrobił dobry zabieg. E, aż nie chcę liczyć, ale na pewno dwieście pięćdziesiąt złotych przekroczone, więc, więc no jest dobrze, ale no musimy, znaczy dobrze to będzie, jak to wszystko e, ruszy. Dostało dzisiaj dawkę azotu, dostanie właśnie te mikro e, plus ochronę fungicydową. E, no i przede wszystkim dostało wody i, i mam nadzieję, że to ruszy, bo naprawdę miejscami nie jest źle. E, miejscami jest e, bardzo dobra ta pszenica, fajna. No miejscami są e, no, kiepskie, kiepskie takie placyki, więc zobaczymy. Co? Prawdopodobnie jeden z ostatnich, mówię, tak jak mówiłem, wyjazdów na pole, jeśli chodzi o, o tutaj ochronę fungicydową. Zmieniłem plany, wjeżdżam jeszcze w rzepak raz, bo tak naprawdę jest rokujący w porównaniu do innych. No i wjadę jeszcze tam lekko z, z fungicydem, z insektycydem oraz będziemy próbowali N H C A Delta. Spróbujemy jakoś tam podbić masę tysiąca ziaren azotem, więc jeszcze, jeszcze trochę z tych ważniejszych jeszcze zabiegów, które muszę Amazonką wykonać.
Będzie jednoliścienne w burakach, bo no, żeby nic nie spierdolić przede wszystkim sąsiadowi kawałka. Aczkolwiek dziwnym trafem od granicy trzy rządki mi zginęły, więc nie wiem, czy jest sens się tak mocno przejmować. Chyba? Nie no, musi być wszystko zachowane w porządeczku, także, także będę chciał z tym jeszcze zrobić. No, ale to nie dzisiaj, na pewno w rzepak to w sumie planowałem, że wjadę, ale później mi się przypomniało, że jeszcze ta Delta nie dojechała, więc, e, więc muszę ten zabieg przełożyć na jutro, że jutro warunki powinny być też odpowiednie, więc jakby bez spiny dzisiaj sobie walnę całą pszenicę. Fajnie, tutaj dziesięciohektarowy kawałek, a później no niestety wjeżdżamy na cztery i pół w sumie w czterech kawałkach. No i jeszcze hektar sześćdziesiąt dwa, także e, mniej więcej pewnie minie tyle samo czasu, żeby e, to zrobić, co teraz na tym polu dziesięciohektarowym. Tyle ode mnie na dzisiaj. E, ja tu jeszcze będę obserwował, jak piękny zachód słońca przede mną, a ja się z wami żegnam i trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.